Tekst manny na 17 kwietnia. Namaszczenie, które otrzymaliście od Niego, pozostaje w was. 1 Jana rozdział 2 werset 27. Komentarz parauzyjny. Błogosławieństwo i moc Pana w jakiś sposób towarzyszyły namaszczeniu Dawida, choć możemy nie rozumieć, na czym to polegało, umożliwiając mu czynienie postępu w wiedzy, i tak dalej, przystosowując i przygotowując do obowiązków urzędu, na który został namaszczony. Czy w związku z tym namaszczenie, jakie spływa na Kościół od czasu jego przyjęcia przez Pana, nie może być traktowane jako antytyp? Namaszczenie Kościoła nie jest fizyczne, a błogosławieństwa mu udzielane nie mają doczesnego charakteru. W łasce, wiedzy oraz miłości wzrastamy bowiem jako nowe stworzenia i to jako nowe stworzenia już niebawem zostaniemy udoskonaleni w pierwszym zmartwychwstaniu oraz usiądziemy na tronie razem z naszym Panem i Mistrzem, naszą głową. Reprint numer 3225. Komentarz epifaniczny. Starożytnym nigdy nie przyszło na myśl, że pomazaniec będzie się składał z pewnej liczby jednostek. Tajemnica ta została jednak objawiona Kościołowi wieku Ewangelii, a stanowisko w tym namaszczonym gronie jest pewne dla wiernych. Święte serce i umysł spłodzone w nich w momencie poświęcenia były zadatkiem ich dziedzictwa, niewzruszoną rękojmią wierności Boga wobec wiernych. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Psalm 18 werset 51. Zapewniasz swojemu królowi wielki ratunek i okazujesz łaskę swemu pomazańcowi Dawidowi oraz jego nasieniu, na wieki. Psalm 20 werset 7. Teraz wiem, że Pan wybawił swego pomazańca. On go wysłucha ze swojego świętego nieba w zbawczej mocy swojej prawej ręki. Psalm 23 werset 5. Zastawiasz przede mną stół wobec moich wrogów, namaszczasz olejkiem moją głowę, mój kielich się przelewa. Psalm 45 werset 8. Pokochałeś sprawiedliwość i nienawidzisz bezprawia, dlatego pomazał cię, o Boże, Twój Bóg, olejkiem radości, bardziej niż Twoich towarzyszy. Żydów rozdział 1 werset 9. Ukochałeś sprawiedliwość, a znienawidziłeś bezprawie, dlatego Twój Bóg namaścił cię, o Boże, olejkiem radości jak żadnego z Twoich towarzyszy. Psalm 89 wersety od 21 do 24.
Znalazłem Dawida, mego sługę, pomazałem go mym świętym olejem, będzie z nim moja pewna ręka, owszem, moje ramię go umocni. Nie przechytrzy go wróg i podły człowiek nie pognębi. Zgniotę przed jego obliczem jego przeciwników i uderzę tych, którzy go nienawidzą. Izajasza rozdział 11 wersety 2 i 3. I spocznie na nim duch Pana, duch mądrości i rozumu, duch rady i mocy, duch poznania i bojaźni Pana. I będzie się rozsmakowywał w bojaźni Pana. I nie według widzenia swych oczu będzie sądził, ani według słyszenia swych uszu rozstrzygał. Rozdział 61 wersety od 1 do 3. Duch Pana Jahwe nade mną, ponieważ Pan namaścił mnie, abym zwiastował dobrą wieść ubogim, posłał mnie, abym opatrzył tych, których serca są złamane, abym ogłosił jeńcom wyzwolenie, więźniom mroków przejrzenie, abym ogłosił rok dobrej woli Pana i dzień pomsty naszego Boga, abym pocieszył wszystkich zasmuconych, abym włożył płaczącym nad Syjonem, abym dał im zawój zamiast popiołu, olejek radości zamiast żałobnej szaty, pieśń pochwalną zamiast ducha zwątpienia. I będą ich nazywać dębami sprawiedliwości, szczepem Pana ku jego sławie. Daniela rozdział 9 werset 24, 77 Wyznaczono Twojemu ludowi i Twojemu świętemu miastu, dla dopełnienia się nieprawości i dla przypieczętowania grzechów, i dla przebłagania za winę, i dla wprowadzenia wiecznej sprawiedliwości, i dla przypieczętowania widzenia i proroka, i dla namaszczenia miejsca najświętszego. Ewangelia Mateusza rozdział 3 wersety 16 i 17. A gdy Jezus został ochrzczony, zaraz wystąpił z wody i oto zostały mu otwarte niebiosa, i zobaczył Ducha Bożego, jak zstępował niczym gołębica i przychodził na niego. I oto rozległ się głos z nieba: ten jest moim ukochanym synem, w którym znalazłem upodobanie. Dzieje apostolskie rozdział 4 werset 27. Zeszli się bowiem naprawdę w tym mieście przeciw świętemu słudze Twojemu, Jezusowi, którego namaściłeś, Herod i Poncjusz Piłat z poganami i plemionami Izraela. Rozdział 10 werset 38. O Jezusie z Nazaretu, jak Bóg namaścił go Duchem Świętym i mocą, jak chodził on wszędzie, czynił dobrze i leczył wszystkich uciskanych przez diabła, gdyż był z nim Bóg.
2 Koryntów rozdział 1 werset 21, tym zaś, który utwierdza nas wraz z wami w Chrystusie i który nas namaścił, jest Bóg. 1 Jana rozdział 2 wersety 20 i 27, a wy macie namaszczenie od świętego i wszyscy jesteście świadomi. Co do was, namaszczenie, które otrzymaliście od Niego, pozostaje w was i nie ma potrzeby, aby was ktoś uczył, ale jak Jego namaszczenie uczy was o wszystkim i jest prawdziwe, a nie jest kłamstwem, i jak was pouczyło, tak w nim trwajcie. 1 Koryntów rozdział 12 wersety 12 i 13, dokładnie bowiem tak jak ciało jest jedno, a członków ma wiele, wszystkie zaś członki ciała, których jest wiele, są jednym ciałem, tak i Chrystus, bo też w jednym duchu my wszyscy zostaliśmy zanurzeni w jedno ciało, czy to Żydzi, czy Grecy, czy niewolnicy, czy wolni, i wszyscy zostaliśmy napojeni jednym duchem. Rozdział 15 werset 23, każdy zaś we własnym porządku, jako pierwszy owoc, Chrystus, potem, w czasie Jego przyjścia, ci, którzy są Chrystusowi. Pieśni 1, 21, 90, 14, 165, 217, 218. Wiersze Brzasku, 34, zupełne poświęcenie. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5549. Tekst manny na 17 kwietnia, namaszczenie, które otrzymaliście od Niego, pozostaje w was, 1 Jana rozdział 2 werset 27. Pytania, co ten tekst oznaczał dla mnie w tym tygodniu? Jak? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.